E, tak, jestem z powrotem.
Sam by na to nie wpadł.
E, wyskoczył mi błąd.
Wcześniej czy później musiało się tak zdarzyć.
Więc zrobimy tak jakby na dwie części ten odcinek.
Wcześniej czy później musiało się tak zdarzyć.
Ja to z, no, z, zrobię z jednego odcinka dwie części, tak jakby.
Musiały pojawić się problemy.
Żeby nie było, że coś tam przerwałem.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
No, to będzie tak, że no już zapisałem, prawda?
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Nie chcę tam już robić odcinka, z którego to zobaczycie w, tam w piątym odcinku, że zapisałem już i no nie mogę jakoś wrócić do tamtego zapisu, co był przy André,
Było wiadomo od dawna.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
więc no muszę dalej lecieć.
Mnie to i tak nikt nie słucha.
Dobra, idziemy do tego gościa.
Nie
Chyba oszalałem. Co ty tutaj robisz?
Czy coś się w końcu zmieni?
Hej, Lares, ty stary draniu, jak się tu dostałeś?
Nie chcę już o tym słuchać.
Udało mi się w samą porę uciec z doliny razem z Lee i paroma innymi chłopakami. Pamiętasz Lee, prawda?
Nie może być tak dalej.
Ode mnie nikt się tego nie dowie.
Oczywiście, że pamiętam Lee.
Więc wydostałem się z nim z kolonii, zaraz po tym jak bariera została zniszczona.
Ja bym tego nie zrobił.
Teraz on i jego chłopcy są w gospodarstwie Onara.
Sam by na to nie wpadł.
Zawarł układ z właścicielem.
Przez to będzie jeszcze więcej.
Lee i jego chłopaki bronią gospodarstwa, a Onar ich karmi.
Można to było zrobić zupełnie inaczej.
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
Wiesz coś o gildii złodziei w mieście?
Te twoje pytania.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Oczywiście, że jest tu taka gildia, jak w każdym większym mieście. Każdy paser czy kieszonkowiec ma z nią pewnie jakieś powiązanie.
Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego
Wiesz, gdzie mogę znaleźć...
<laughs> Bez
woli.
To nie może być tak dalej.
obrazy. Ale nawet gdybym wiedział, to nie powiedziałbym ci ani słowa. Ci ludzie są zwykle bardzo drażliwi, jeśli chodzi o te sprawy.
Można to było zrobić zupełnie inaczej.
Znasz już moje zdanie.
Powinieneś być bardzo ostrożny, jeśli chcesz się z nimi zadawać.
To naprawdę nie mój problem.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Jasne, jeśli chcesz, pomogę ci popracować nad twoją zręcznością.
Trzeba uważać na to, co się mówi.
I tak tego nie zmienisz.
Chcę być...
To przecież oczywiste.
Wróć do mnie, kiedy...
Ode mnie nikt się tego nie dowie.
Już.
Wszystko jest możliwe.
No, także bagienne ziele będziemy...
Czy coś się w końcu zmieni?
A, no, z bagiennym zielem trzeba coś zrobić.
Ja bym tego nie zrobił.
To rzeczywiście prawda.
Hej ty, podejdź tutaj. Mam coś dla ciebie. Był tutaj jeden... Ponie... Chcę taj...
Ja...
Nic o tym nie wiem.
Mm.
Potrzebuję informacji.
Powiedziałem dokładnie to samo.
Jak wyglądał ten człowiek?
Tak.
A je...
Sam by na to nie wpadł.
E, chodzi o to, że wydałem e, Rengar,
Powiedziałem dokładnie to samo.
Co wiesz na temat paczki bagiennego ziela?
Rengaru tego.
Ode mnie nikt
Ktokolwiek posiada taką paczkę, jest bogatym człowiekiem.
To przecież
Tego Rengara, co okradł tamtego gościa, wydałem i teraz jakiś gościu chce ze mną porozmawiać, chce mnie
Co innego.
trzeba uważać na to, co się mówi.
zabić, ble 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 ble. Prawda?
Wcale mnie to nie dziwi.
Kto zalicza się do najbardziej wpływowych obywateli w mieście?
Powinien był wiedzieć lepiej.
Tutaj w porcie trudno znaleźć. Ma dużo pieniędzy.
Rzeczywiście.
Handlarze i rzemieślnicy również mają duże wpływy. Uważam nawet, że zbyt duże.
Nic nowego.
To rzeczywiście.
Kto jest winien pieniądze?
<laughs> Jeśli naprawdę chcesz wiedzieć, chociaż podejrzewam, że nie zdołasz tego zrobić w taki sposób, żeby
Trzeba uważać na to.
Przecież wiadomo od dawna.
niczego nie zauważył. Z tego co wiem, zawsze nosi ją przy sobie.
I tak nikt nie pyta.
Gdzie mo...
W porcie będzie ciężko. Jeśli posiadasz w miarę przyzwoity miecz, możesz spróbować pojedynku z Alrikiem. Walczy za pieniądze. Znajdziesz go za magazyn.
Sam na to nie wpadł.
Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Czy w okolicy można dostać jakieś specjalne zlecenia?
Coś specjalnego.
Mnie to i tak nikt nie słucha.
Idź porozmawiać z Nagurem. Może on będzie w stanie ci pomóc.
Czy coś się w końcu zmieni?
Kto może mnie czegoś tu...
Tu w porcie możesz znaleźć kilku niezłych nauczycieli. Kowal Karl to bardzo wielu...
A, to tylko gada.
Aha.
Nie może być tak.
Jak leci?
Jeśli chcesz coś do picia.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Mnie nie musisz o to pytać.
Cardiff powiedział, że masz dla mnie pracę.
Jeśli należysz do ludzi króla, to raczej nie licz na jakąkolwiek pracę w porcie. I nie myśl, że cię nie poznam tylko dlatego, że założyłeś inne szaty.
Zmartw.
Radzę ci jak przyjaciel. Nie wtykaj spa.
Trzeba uważać na to, co się mówi.
Hej!
Nic o tym nie wiem.
Wie...
Pewnie. Wszystko jest możliwe.
Słyszałeś?
Żadnych. A czego się spodziewałeś?
Nic o tym nie wiem.
To spokojne miejsce. Trzeba uważać na to, co się mówi.
Czemu nie...
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Straż tutaj nie...
Dużo tu...
Jedyny statek w tym mieście jest zacumowany na...
Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Wcale mnie to nie dziwi.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Jack.
Hej, ty!
Ahoj, szczurze lądowy!
Powinien był wiedzieć lepiej.
Utknąłeś tu na dobre, co? <laughs> Hehe, trochę blado wygląda, ale nie przejmuj się, chłopcze.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Przyda ci się trochę świeżej morskiej bryzy, ot i wszystko.
Nie chcę już o tym słuchać.
To rzeczywiście prawda.
Czym się tu zajmujesz?
Dawno temu, kiedy byłem takim młodzikiem jak ty, wyruszyłem w morze i żeglowałem przez niejeden sztorm.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Ode mnie nikt się tego nie dowie.
Wiele lat temu osiadłem w Khorinis i zająłem się tutejszą latarnią.
Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Gdzie tam? Niby nic wielkiego. Ale tylko dzięki tej starej wieży mogę być blisko mojego prawdziwego domu.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Nie byłem na górze od wieków.
Mogłem ci powiedzieć wcześniej.
Dlaczego?
Odkąd te łotry zajęły moją latarnię, bałem się do niej zbliżyć na dwadzieścia kroków.
To naprawdę nie mój problem.
Banda łajdaków.
Właściwie może być go tylko żal.
Wiesz, to ci bandyci z Górniczej Doliny. Najpierw po drugiej stronie gór był wielki huk, a potem cała ta zgraja
O tym było wiadomo od dawna.
Powiedziałem dokładnie to samo.
zwaliła się do miasta jak plaga szarańczy. Teraz kryją się, gdzie popadnie.
Mnie mówili co innego.
Nawet w mojej latarni. Myślę, że wypatrują jakiegoś statku, który mogliby zająć.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
A i niech sobie zajmują.
Naprawdę w to wierzę.
Byle tylko wy...
Ja bym tego nie zrobił.
Często odwiedza...
Miasto jest tylko tak dobre, jak jego przystań. Zawsze to mówię.
Mnie to i tak nikt
Przystań jest oknem na świat. To tutaj spotykają się ludzie.
Powiedziałem dokładnie to samo.
Tutaj wszystko się zaczyna. Gdy przystań schodzi na psy, miasto wkrótce podąży jej
Mnie to i tak nikt nie słucha.
Nie chcę już o tym słuchać.
ślad.
Opowiedz mi o przystani.
O, przystań w Kori...
Ode mnie nikt się tego nie
Dobra.
Wiesz, mówi się o tym i
Więc...
A kto by przyjął na pokład takiego starego...
o tamtym.
Ludzie myślą, że stary Jack nie nadaje się już...
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
A mają rację.
Do diaska, toż to brednie.
Trzeba uważać na to, co się...
Jak tylko poczuję pod nogami deski pokładu, dam jeszcze popalić niejednemu młokosowi.
Ode mnie nikt się tego nie dowie.
Mnie nie musisz o to pytać.
Co masz na...
Popatrz tylko na nich.
No popatrz, już mi lepiej.
Leniwe obwiesie. Większość z nich nie wie, co to uczciwa praca.
To przecież oczywiste.
Całymi dniami nic tylko żłopią. Dobrze ci radzę.
Powinieneś wiedzieć lepiej.
Trzy.
Dlaczego sta...
Naprawdę sądzisz?
Mówią, że jak skończy się wojna, wszystko będzie po staremu. Uwierz mi, marynarz zawsze wie, kiedy miasto schodzi na psy.
Powinieneś wiedzieć lepiej.
Czuje to we krwi.
Powinien był wiedzieć lepiej.
A powiadam, ta przystań jest już stracona.
No popatrz, już mi lepiej.
Wszystko jest możliwe.
Aha, zobaczymy.
Powinieneś wiedzieć.
Tutaj.
Hej, ty! Co tu robisz?
Po prostu trzeba.
Buduję statek i chcę się jak najszybciej stąd wydostać.
Powinieneś.
Wygląda jednak na to, że nigdy nie zdołam ukończyć budowy.
Brakowało mi zmartwień.
Tak tego nie zrobię.
No ja chcę się z nim gadać, że to jest
Przez to.
gadanie jak... O.
Ej, nie masz tu czego szukać, zrozumiałeś?
Kim jesteś?
To nie twoja sprawa. Ja tu jestem szefem, jasne?
Szefem czego? Tych skrzyń?
Magazyn jest pod moim nadzorem.
Dobrze, ja zapiszę. Nie chce mi się wam opowiadać, ale wiem, że on pilnuje tej bagiennego ziela, tej paczki całej. Więc spróbuję go zabić. Niejednokrotnie. O, zobaczymy.
Ciągle tu jesteś? Zaraz ci po...
Dobra. <laughs> A, dobra. No, ciężko. Właśnie. Ha. W tym kłopot. Także no. Dobra, jeszcze raz spróbujemy. Ostatni.
Ciągle tu jest, zaraz.
Brawo! Nauczyłem się <laughs> bić. <laughs> No, mam jeden H P. Ale to nic nie szkodzi. Zaraz tutaj się napierdalamy. Mm, surowe mięso. No, i to jest klucz. A właśnie, chodzi o... Mm, przykro mi, ale no jest taka... Taka właśnie rzecz. O. Dobra, to nie tu chyba. Oczywiście też... Dobra, mam tą paczkę. E, przykro mi, ale no... Jest dość ciemno. Właśnie nie wiem, czemu na YouTubie, na filmach wszystkich jest tak ciemno. Ale postaram się chodzić z pochodnią, może to coś da. Będę rozświetlał wam e, różne pomieszczenia. Mam tutaj przy sobie... Nie mam. Tu będę wam, no, podświetlał. Może będzie lepiej, nie wiem, zobaczymy.
Ja będę zaraz kończył. Już chyba już. No już chyba już. Tylko oddam André te bagienne ziele. Będę kończył odcinek. Znaczy możemy się też na najarać.
Dotyczy to zaopatrzenia się w odpowiednią zbroję i oręż, a także natychmiastowego rozpoczęcia treningu bojowego.
Bo w sumie najemnicy dużo by dali za taką paczuszkę. Ale dobra, mam być paladynem. A mi to wisi. Co oni gadają?
Co do tej paczki.
Znalazłeś ją?
No pewnie.
Tak, oto ona.
Dobra robota. Będziemy dobrze pilnować tego zielska. Oto twoja zapłata.
Masz dla mnie inne zadanie?
Wyłączyłeś transport bagiennego ziela z obiegu. To dobrze, ale wolałbym wiedzieć, kto rozprowadza to paskudztwo między ludźmi. To musi być ktoś z dzielnicy portowej. Gdyby handlarz regularnie przyjeżdżał spoza miasta, już dawno byśmy go złapali.
Co właściwie mam?
Znajdź sprzedawcę i kup od niego trochę tego ziela. To nie będzie łatwe, ale bez tego nie możemy go aresztować. Pogadaj z Mortisem, on zna dzielnicę portową. Może będzie ci w stanie pomóc.
Eee... Dobrze, ja z wami się... Znaczy kończę odcinek, ja z wami się żegnam. Widzimy się w szóstym odcinku. Do zobaczenia, cześć.